Każdemu zespołowi w trakcie sezonu przydarzają się troszeczkę gorsze chwile. Myślę, że należy to właśnie tak nazwać, troszeczkę gorszy moment dla nas i mówię, ja zawsze w swojej karierze się gdzieś tam wzorowałem na tych najlepszych zespołach, a, a na pewno tym najlepszym zespołem jest T H W Kiel. Jeżeli mielibyśmy to rozpatrywać na zasadach kryzysu, to Kiel już przechodził w tym sezonie nie jeden kryzys, bo przegrał w Magdeburgu, teraz się męczył z Dunkierką, także myślę, że to nie należy niepotrzebnie panikować, podejść do tego spokojnie, oczywiście z dużą determinacją mówię już o meczu niedzielnym, ale na pewno żadnego kryzysu nie ma. Jest może troszeczkę gorsza, gorszy okres dla nas, bo, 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 bo gdzieś tam tego rytmu jeszcze nie potrafimy odnaleźć, który, który mieliśmy przed zgrupowaniem kadry, gdzie graliśmy w tamtym okresie naprawdę bardzo fajną piłkę ręczną.
Ja nie chcę was uspokajać. My spodziewamy się ciężkiego meczu w niedzielę. Duńczycy pokazali swoją klasę. My przede wszystkim w niedzielę nie mamy pięknie grać, mamy to spotkanie starać się wygrać, przede wszystkim walczyć.
W tej chwili w niedzielę czeka nas bardzo trudne spotkanie. Dzisiaj poświęciliśmy właśnie poranek na dosyć szeroką analizę, dosyć rozmów też zawodnicy podpowiadali ustalenie, co były dobre rzeczy też w tym meczu, które rzeczy były kluczowe i które naprawdę musimy poprawić. I nawet dzisiaj z tego obrazu widać pewne historie. Więc to są te rzeczy, które od dzisiaj czwartkowego treningu popołudniowego musimy zacząć naprawdę wspólnie realizować, mimo oczywiście też pewnych jeszcze problemów, czy natury zdrowotnej, czy lekkich kontuzji, ale sądzę, że znowu nadchodzi taki dzień w naszej tutaj mm, historii klubu i zespołu, gdzie ból musi pozostać poza i każdy chyba z zawodników deklaruje swoją stuprocentową obecność do walki z zespołem, jakim jest Kolding. A myślę, że mamy przede wszystkim oczywiście walka o dwa punkty, czyli o zwycięstwo i im by było wyżej, to by było lepiej. Nie, żeby to nie brzmiało w moich ustach arogancko, ale myślę, że chyba to jest jasny cel w tej chwili dla nas. Dlatego i działania, które były nawet we wczorajszym meczu w tym kierunku nie zawsze do końca dobrze realizowane, ale już zaczęły się. Więc myślę, że tutaj specjalnie zrobiliśmy to dzisiaj, żeby poświęcić sobie poranek, żeby trochę więcej czasu, spokojniej w klubowej atmosferze, przy dobrych rozmowach znaleźć punkt zaczepny, czy znaleźć też te sytuacje, które na pewno dadzą nam, będą kluczem do dobrej gry w obronie, czy dobrego kontrataku, czy dobrego ataku pozycyjnego.
Brakło bramek <laughs> do zwycięstwa tego spotkania. Na pewno w bramce moja osoba nie była dobra w, w tym meczu. Zabrakło nam również trochę komunikacji, bo, bo walka jak walka była, ale czasami ta komunikacja jest najważniejsza podczas, podczas meczu i paru niepotrzebnych błędów.